Hej, siemanko, to jest Happy Wheels, a ja jestem Dannyil.pl <clears throat> i będę miotał. Ej, coś mi się nagrywanie przesunęło, ale nic nie szkodzi. Trochę laguje. Miotam nim jak szatan. What the fuck? Co to dziecko tam robiło? Życzę miłego lotu. O, wow, wow. Przesrane masz, chłoptasiu. O, dobrze. Jedziesz z nim na wycieczkę. Dobra wiadomość, synusiu. Ej! Wiesz ten... A nie! Mój miecz ostatni! Nie, nie, nie chcę tego! Nie! Maxi... Matrix Slow Motion. Oj, fuck! O. Wygrałem! Dobra, dziękuję. Jetpack. A to jest takie coś. Nie, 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 nie. Jest! Jest mielonka i jest wygrana. Sword throw. What the fuck? Double kill, triple kill. What the fuck? Jak oni tam stoją? Kolejny triple kill. Dziękuję. Rope swing. Ej. Dobra. Ej! Juuu, nie ten level. Znaczy ten, nie charakter. Tu jesteś. Rzezimieszku. Ej! Skacz mi z tego motorka. Czy to tam jest za gówno, które znalazłeś na jarmarku? Ej, ej, ej! O! Nie, nie, nie. Moje nogi! Aha, żyję. Hardball.
What the fuck? Nie mam więcej pytań, dziękuję, do widzenia. <clears throat> No ej. Upnij się z tej liny. Ej, ej, ej. Lu, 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 lu. To nie jest rope swing. O! Drz, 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 drz. Jestem rakietą. Chyba to nie tak miało wyglądać. Jest mielonka, ale nie ma wygranej. Don't move. To zobaczmy. Wow. On jest po prostu taki boski, że nie mam nic do powiedzenia. Chyba że za chwilę się zmieni, to przepraszam. Ale coś w to wątpię. Już on to robił chyba w 5 minut. Z. Nadal don't move, no dobrze. Żalowo. Powinien bardziej wpaść w te piłki i w ogóle. Rope swing plus survive. Ojej! Oż ty gnido. Nie!
Wiecie co, w następnym odcinku musimy pograć sobie w mapy te wybrane tam w play normalne, a nie w te, bo one są jakieś niedorobione. Jakieś dzieci je robiły, no patrzcie. I nie ma rączek, o. A tam bym przeszedł na luziku. Dobra, mam ręce. Nie! Blum. Ej, nie, moja ręka! O, jest. Aha. To może jeszcze jedną mapkę. <clears throat> Ej! No ej! Uuu. Uuu. What? Czy tylko mi to coś przypominało? Kuleczkę i <clears throat> pasek? Nie! <clears throat> Ta mapa jest tak idealna, że nie mam nic do powiedzenia na jej temat. Po prostu dają się przejść za pierwszym razem. Nie! Co za cioty ruskie! Ej! Rumunie, zasrany ty. A ty co się na mnie patrzysz, zielony łbie? Podobno jesteś jakimś znanym youtuberem czy kimś tam. I tak cię nie lubię, bo cię nie znam. Jak wiecie, kim on jest, ten zielony stworek o tu, to mi mówcie w komentarzach, bo jestem strasznie ciekaw, a nie wiem, co to jest. Ej, ej, ej! No, ja to przejdę, mówię wam, nie odpuszczę.
Nie, no dobra. Na tym levelu... Nie, dobra, ostatnia próba. Teraz ostatnia. I <laughs> na tym levelu kończymy. Ja już się z wami żegnam. To było Happy Wheels odcinek drugi. Liczę od was na komentarze, subskrypcje i łapki w górę oczywiście. Tak więc dzięki za oglądanie, cześć!